Dzień dobry, dzień dobry, wiereczki i bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ja jestem Smarti, moi drodzy, i dzisiaj robimy Farmer Challenge, czyli będziemy się zajadać w burzy pysznymi warzywkami, owocami i czymkolwiek, co wpadnie nam pod ręce. No i oczywiście postaramy się wygrać gierkę, siedząc całkowicie w burzy. Ale nie ma sensu przedłużać, zapraszam do odcinka. Wiewióreczki, bobry i klasycznie wziąłem sobie do pomocy Sudaka i Karbusia. Panowie, przywitajcie się proszę.
Cześć, cześć!
Jak pięknie się przywita, jak nigdy, słuchajcie.
Witam, witam.
Głośno, wyraźnie i nawet sympatycznie, naprawdę jak nigdy. Wiewióreczki i bobry i gratulacje dla zwycięzcy karnetu bojowego. Jeszcze kilka karnecików zostało do rozdania, więc jeżeli chcesz taki karnet bojowy albo 1000 fałdolców, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybiera zwycięzcę, no i oczywiście użyj mojego kodu SMARTI w sklepie. A teraz nie przedłużając, zapraszam z powrotem do odcinka. Panowie, i czy wiecie, co dzisiaj robimy?
Pierdzielamy warzywa.
Tak.
O, to, dokładnie. Powiedziałbym, że robimy moją ulubioną czynność, czyli wpierdzielamy, ale niestety będziemy wpierdzielać tylko warzywa i trochę może owocków i rybek ewentualnie, czyli zdrowa żywność.
A ty byś takiego kepsa zjadł, co nie? Albo pizzę.
Oj, dziabnąłbym, dziabnąłbym.
Na dietę przychodzisz, powiadasz.
Dobra, jednego już powaliłem, słuchaj.
No to ja jeszcze sobie lecę.
<laughs> I karboleci.
Co? Jak karbo leci?
No
Nie wiem, jak to się stało. Ja nie mam pojęcia, jakby tak szybko było.
Ty, no dwóch tu mam. Karbo, jak ty lecisz? Powiedz mi, wytłumacz mi, jak to jest możliwe, że ty lecisz jeszcze?
A wytłumacz mi, jak wy się tam tak szybko znaleźliście.
Chodź, Karbo, chodź, mnie podniesiesz od razu.
Masz HP, ile masz HP?
Ja mam 68 jeszcze. Robisz to, robisz. Karbo cię osłania swoją lancą.
Musimy wyjaśnić i warzywa zbieramy.
Tak jest.
Dobra.
Wyjaśniamy ich i zbieramy warzywa. Dokładnie.
Rzuć.
Mamy w strefce, słuchajcie, w ogóle w strefce są farmy, te, na które będziemy się kierować. Także pięknie po prostu. Lecę do was, panowie. Lecę do was. Nie mam maców żadnych, ale lecę.
Dwóch w sianie siedzą, albo trzech.
Co?
<laughs> Teraz, a on...
Dobra, wyrzucamy Karbo z ekipy, idziemy na duo. Bo to nie ma sensu.
Ale co?
To nie ma sensu z nim. Z nim nie ma sensu, on jest do bana.
Bo on myśli, że
Dobra, robimy to teraz, robimy to.
Karbo musi strzelać jakby co.
A kto... Dobra, uratowałem was wcześniej w domku. Prawie.
Ty, zobacz co mam, fioletową pompę znalazłem, no nie wierzę.
Był zadowolony.
Akurat jak dzisiaj ekwipunku dobrego nie potrzeba za bardzo, to pompa fioletowa wypada.
Jaka?
Fioletowa? Kurde, Sudak.
I kto tu się wykłada?
Sudak, co się stało?
Co zawiodło?
Harpunem mnie przyciągnął.
Opowiedz nam historię swojego życia, Sudak.
Jakiś dekiel mnie z harpuna porobił. Łobabę, co za snajper!
Bo ty lubisz.
Łobaben!
Ty lubisz.
Płynie pod mostem.
Traf, Smarti!
No ma zero, weźcie.
A oni się podnoszą tam. Oni się podnoszą chyba.
Ta, ja wiem, idę do nich.
Robisz to, Smarti, robisz to, Smarti. Harpun, harpun. Nie z pompy, nie Smarti.
Ło chłopie, łobabenę!
Łobabenę, no!
Harpun więcej bije niż pompa Smarti.
Dobra, dobra, cicho! Sudak, ty knucie!
Co on robi?
Zoba, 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 zoba!
Co robi? Dostanie,
Ejs!
Ja mam jeszcze!
dostanie Smarti.
Ale nie w tego, Smarti.
Ej!
A Karło, pomożesz?
No ja idę, biję go.
Leżą! Moment! Co on zrobił tutaj teraz? Łobabene! Łobabene! Jesteś cudak pod wrażeniem, przyznaj.
Bo jego karta.
No naprawdę, Smarti. Pierwszy raz w życiu widziałem, jak strzelałeś z pompy powyżej 140.
<laughs> Karbo, ja mam tylko jedno pytanko. Gdzie ty byłeś, jak ja się strzelałem?
Za tobą, obiłem ich.
Nie obijał, oglądałem go. Bo Karbo przegrywa z botem.
No, widzę właśnie.
Pomóż mi.
Jeszcze jeden tu jest.
No scope, no scope, dawaj no scope.
Ty, co jest?
Ło, baben.
Dobra, idę go z harpuna porobić, czekaj.
Kill off, kill off, kill off, kill off.
Kilof? Dobra. O, łobabene! Łobabene!
<laughs>
Porobił to! Dobra, to leć tam i zbieraj i ryby, łowisz.
Ale to w ogóle źle farmę zrobiłeś, ty nie myślisz.
Czemu?
Dobrze, dobrze.
Ja powinienem ryby, nie? Bo nie idę.
Dobra, kebab nie, bo ty jesteś drapieżnikiem i ty byś te ryby wszystkie wystraszył.
No Jezu.
Tylko że wiesz, ty jesteś taki ulany i
No.
Ale trzeba powiedzieć
wiesz.
Wszystkie byś spłoszył, wszedłbyś do wody i wszystkie spłoszone.
rybę.
Dobra, strefa idealna. Idealna strefa jest. No, zarąbista strefa jest. Lepszej nie można sobie wymarzyć.
Bo ja się myliłem. Ja się myliłem i tu nie ma wędek.
<laughs> Nie no, nie wierzę, ty jesteś do bana, Karbo.
Lecę, lecę, lecę zaraz.
No przecież to jest bez sensu, no.
Trzymaj się, nie wychylaj, nie wychylaj.
Ja mam tutaj 3 zespoły, bez kapy, mam 3 zespoły tych maruderów. No co to ma być w tym sezonie?
No ale dosłownie tylu ich tam jest aż? Będę miał przegrane.
No serio, bez kapy, mówię serio, 100% powagi. 3 zespoły maruderów.
A jak ktoś zdąży?
Dobra, panowie, ja idę się, zaczynam się leczyć.
Lecz się, a to na głowę farmer też.
Leczę się na głowie, no normalnie na głowę będzie leczone.
A może iść pierwsze na Slurpa? Chodź, Smarti, może.
Dobra.
No chodź, chodź tu, chodź tu.
Tylko że był ten Slurp. Bo to jest darmowe 100 HP, Smarti.
No ja wiem, no nawet jak go nie będzie, to i tak siedzę w strefie, i tak siedzę w strefie, także lecimy, lecimy.
No.
Dobra, panowie, jak dacie radę jeszcze jakieś leczenie donieść, to będzie kozacko. Jak nie dacie, to lipa.
Jest, Smarti.
Jest? Dobra, okej, perfekcyjnie, dobra, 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 dobra.
Jest, jest, jest. A ja tam jeszcze rybkę będę miał, bo tam jest lodówa jeszcze.
No i kozak, no, robimy to. Czekaj, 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 jeszcze nie, spokojnie. Jak będziemy mieli z 5 HP, nie?
No ty zbijesz, no ty zbijesz.
Czekaj, to idę do was.
No to ty to zrób, Smarti.
No nie damy rady.
Ja idę po rybki.
I lecimy z powrotem, dobra, kozacki pomysł to był, tak, to było dobre IQ, to było dobre IQ.
Weź, farmer, nie byś chwalił, że mam fajne IQ.
<laughs>
Kebcio, ty też masz fajne, ty też masz fajne.
Kebcio 1000 bez dwóch zer, czyli 2000.
Dzięki, jej.
<laughs>
He?
Co? Co? Co on powiedział?
Kebcio nie rozumiem.
Co wy gadacie?
Dobra, słuchajcie, ja cały czas tutaj siedzę w tej strefce. Ja się nie ruszam stąd absolutnie. Ale to jest kozacki pomysł.
Co wyłowiłeś, co wyłowiłeś?
Zjedz coś, Smarti.
Gość się przesiął chyba szybko.
Tak, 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 wcinam, wcinam. Zaraz będę apteczkę jadł.
Czekaj.
Znaczy jadł, używał.
On zjadł rybę, ten debil.
Kto?
No karbo.
Karbo, ty knucie najgorszy.
Nie. No wyrzuciłem ją tu.
Zjadł ją.
Tą siorbo to wcześniej wziąłem. Bo kazałeś, ja sobie wypraszam takiego.
Tak, tak, już ja wiem, jak to było z tobą. Dobra, kolejnej apteki używam.
Ty dojdziesz, farmer?
Ty, w ogóle 9 osób tylko zostało, nie?
I się bandażami lecz.
Oj, będę gruby, oj, będę gruby. Tutaj jest 5000 kalorii challenge, masny challenge to jest.
No, 5000 to chyba już przekroczyłeś.
<laughs> Nie, ale to zdrowa żywność, Kebcio.
Idź tam.
Bez tłuszczy.
Fu, jak tak można?
<laughs> Ty, co jest?
Bo te kapusty po jeden ci dają.
Dobra, już masz połowę, leć poduchami.
Dobra, lecę ognisko odpalać.
Nie, nie, nie odpalaj ogniska.
Ty, bierz jabłko, chłopie, bo giniesz. Bierz te ryby.
Nie, nie, nie.
Mam.
Nie! Ja mam IQ 20!
Farmer.
Ale czemu to ognisko mnie uleczy?
Mogę zostawić.
Ja dwie kapusty zeżarłem.
Nie, zjadłeś mi pompę, ty debilu!
<laughs>
Nie wierzę. Podpłynął i pompę zjadł, no.
Serio, dziabnął ci pompę?
Dziabnął im pompę, no. Dobra, łów,
Dobra, panowie,
Goni cię.
łów.
idealnie. To jest ta strefa.
Jest rekin pod nami.
Dobra, spokojnie, ona bije po jeden, dobra. To na spokojnie w takim razie. Okej, jest slurpik tutaj, jest slurpik. Jest dobrze. Dobra, lecę.
Masz tam farmer dużo.
Dobra, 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 spokojnie. Dojdę tam na lajcie. I teraz tak, kebab, powiedz mi, co mam wcinać pierwsze w takim razie?
Najpierw jabłka ci dają 5, te kapusty to ci po jeden, tak wiesz, 5, ale tak pojedynczo, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak, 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 czyli może co, najpierw kapusty zeżrę całe, co?
No to wpieprzaj na razie póki te kapki po dwa, to te kapusty, no.
Podniosę wasze karty, co? Ale jestem podekscytowany, panowie, i woluju, to się musi teraz udać. Prawie rozpaliłem. Dobra, jeszcze bandaże, jeszcze bandaże, dobra. Jeszcze tam mam kukurydzę.
No masz.
Kukurydza chyba od razu leczy, nie? Za 5. Nie, chyba nie. Nie wiem, nie jestem pewien.
Ona tak samo jak ta, ona tak samo jak kapusta.
Tak samo jak kapusta, dobra. To ja po prostu wcinam kapustę teraz cały czas.
No masz 10 typa.
Ej, to się musi udać.
No masz tyle leczenia, że chyba się uda. Oby.
Oby, chociaż kapusta się kurczy już.
No tam jeszcze masz chyba dużo.
Zaraz będzie po 5 biło.
To już rybki sobie bierz lepiej jak po 5.
I już mam rybki gotowe, już mam rybki gotowe. Jeszcze są siurpy tutaj.
Tam masz jeszcze te małe rybki i siorbo.
Tak, tak, tak.
O, ta kapusta przed tobą to ja ją własnoręcznie zbierałem.
<laughs> Dzięki, Kubox. Bez ciebie to by było niemożliwe po prostu. Nie, naprawdę, tutaj jest potrzeba więcej niż 3 osoby tylko. Zobacz, ta kapusta jest kozak, ona mnie jeszcze leczy.
No da, bo ona ci teraz będzie leczyć, bo jak wiesz, ona będzie ci nadrabiać to, co zjadłeś.
Tak, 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 tak. Ej, tylko 8 osób, ale Jezus,
7.
7.
zanim ta strefa się zamknie, to będzie cud, jak to się uda.
6. 6 osób ci zostało.
Cholipcia, to nie jest takie łatwe.
Nie, spokojnie, spokojnie. To jest tak, jakbyś jadł sobie w normalnym życiu, na chillku.
Dobra, dobra, dobra.
No.
Ona się zamknie niedługo, ona się zamknie niedługo.
No jeszcze dwie strefy, farmer.
Rzucaj te, rzucaj.
Ej, wiecie, jak ja mam lagi teraz?
One dwa, nie używaj teraz. Na 20 HP używaj, farmer.
Co jest? Ognisko zgasło.
Teraz użyj.
Ja mam takie lagi, że ja jak jem, to i tak to mi nic nie daje, słuchajcie.
Nie, to jabłko i tak było zbagowane, bo ja go nie mogłem też. Jedz, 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 farmer.
Aha, dobra.
3 osoby.
Nie no, to jest do zrobienia.
Bierz jabłko.
Ostatnia strefa.
Nie!
Nie, najgorzej. Ja muszę...
Nie.
Nie!
Nie, nie.
Nie! Nie! No nie,
No 4 były.
Ja?
jakim cudem? Co? I tak czwarte miejsce?
Miejsce czwarte? Co jest?
Co? No jakim cudem? A tak niewiele brakowało.
A czekajcie, zobaczymy ile jeszcze stref.
Wiewióreczki i bobry musiałem sobie wziąć do pomocy profesjonalistów, no bo to czwarte miejsce było wysoce niesatysfakcjonujące.
Czekajcie. Macie smuta?
Witamy, mamy już wszystko, na pewno to zrobimy. Tutaj jeszcze chyba połowi ryby, będzie łatwo.
A macie smuta, to bierzcie tego.
Okej, i teraz ognisko gdzieś tutaj.
Nie na tej.
Tu nie ma. Szukamy, szukamy.
Dobra.
Ja wiem, gdzie jest.
Tu jest, ale taka niebezpieczna miejscowa.
Tu jest, no. Ale to możemy zabudować.
Mhm. Tak, tu jest ognisko, no.
A tu jeszcze lepiej, no.
Ale tu jest głęboka strefa, głęboka strefa, słuchajcie.
Dobra, panowie.
Ale dobra, dobra, dobra,
Dobra, niech będzie.
Siadajcie.
dobra. Ty, lecą, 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 lecą helikopterem chyba.
A, daj, siadaj, siadaj. Daj, daj, siadaj, siadaj.
Tak, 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 oni tu chcą wejść.
Strzelają do nas.
Może uciekną. Ja do nich strzelam, może uciekną.
Do nas strzelają.
Dobra, zwiewaj, zwiewaj, zwiewaj.
Ja nie mam broni, panowie, jak coś.
Już.
Dobra, żebyście wy się nie wywalili tylko z tym helikopterem, nie?
Biorę wędkę.
Bo tam ten helikopter jest low, a kebab ma wszystkie ryby.
Nie, nie, ja nie mam
To te rybki by
Dużo zostawiliśmy przecież.
wszystkich.
Co? Ty, tu jest 8.
Większość.
Ja mam kolejne, mamy kolejne gdzieś 8 chyba.
Dobra, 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 dobra.
Nie, ostatni skład został. Ostatni skład został.
Co? Dobra, to musicie się wyłożyć, panowie.
Ej, ja bym ich obił i wtedy się zabił.
Nie, musimy uciekać, bo farmer w strefie nie jest.
Ale dawaj jeszcze ryby
Tak, tak, tak.
Nie, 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 musimy uciekać, bo
jakieś.
Tak, żeby was zauważyli.
oni dojadą zaraz farmera. Zaraz dojadą farmera, musimy bawić się z nimi przez cały czas, żeby strefa zamknęła
Tak.
No ale możemy też jakieś ogarnąć rybki jeszcze,
farmera.
Żeby już strefa była tam, gdzie farmer siedzi.
czy nie? Ale szukaj
No tam, musimy się z nimi bawić.
No ja mam 4 rybki i 5 bandaży
rybek.
To są typy.
jeszcze.
Tu jest gościu.
Tak, ale nie bijmy go. Nie bijmy go. Musimy się z nimi długo bić, wiesz, bo to ostatni skład.
Tak, tak, zgadzam się.
Chodź tu samolot, wysiadaj, wysiadaj, zbierzemy ten samolot.
Dobra.
Musimy się z nimi bawić.
Dobra, żeby nie siadło, żeby nie siadło. No nie!
I oni się biją.
No dlaczego?
Ale następna nie siądzie tobie.
No nie.
No w końcu nie siądzie. Nie ma szans.
Słuchajcie, my jesteśmy tacy pechowcy czasami, że faktycznie może siąść jeszcze następna.
Musimy z nimi bawić.
Nie no, słuchajcie, ja mam tyle leczenia i tak późno strefa wyruszy, że ja jestem w stanie tutaj przetrwać jeszcze dwie następne, jak oni zginą.
Dobra, to czekamy.
Dobra, coś czuję, że oni będą mnie dojeżdżać za chwilę. Coś mam takie wrażenie, że za chwilę będą mnie dojeżdżać.
Cio, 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 cio.
Dobra, kebab wyjaśniony, okej.
Zabili mnie też.
Zaczyna się robić gorąco, zaczyna się robić gorąco teraz.
Ale jednego powaliłem, jednego powaliłem, oni się podnoszą, więc git. Smarty tam po prostu siedzi, oni ci nie znajdą.
Ja siedzę, nic nie robię, nic nie robię, kompletnie.
Sugar, spam do nich.
Trzy osoby zostały tylko, panowie. I teraz tak, pytanie od razu, już mi się zaczynają lagi, już mi się zaczynają ogromne lagi i ogromne ściny w tym momencie, nie wiem dlaczego, ale w każdym razie teraz tak, ona będzie biła teraz po 5 jeszcze, tak?
Tak. No, po 5.
Czyli od razu apteki idą.
Muszę, żeby teraz strefa nie siadła. Nie siadła.
Dobra, dobra, nie siadła, jest, dobra, dobra,
Yeah!
Dobra, 48 sekund musi siedzieć tu.
dobra.
48 sekund musi tu siedzieć.
Tak, lecą do mnie. Ja nawet broni nie mam.
Nie, nie, nie rób.
Ja się nie ruszam, no. Stoję w miejscu tylko.
Zaraz strefa leci.
Oni nie ogarną, że ty tam jesteś.
Też mi się tak wydaje.
A strzelaj, strzelaj, Sugar.
Oni stąd pójdą zaraz, coś czuję.
Strefę zamyka farmer.
Teraz już.
Jest jaka beka to będzie. Nie, nie odpalę jeszcze farmer, nie.
Tak, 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 ja wiem, ja wezmę rybę sobie tylko jedną.
Jeszcze nie. Ale nie jest jeszcze, niech zamknie się strefa.
Dobra, strzelaj, Sugar.
Spokojnie.
Już się możesz leczyć. Jest rybę, ognisko i apteka.
Pięknie, Sugar, pięknie.
Dobra, i spadli jeszcze na dół.
Dobra.
No i...
Tylko ryba, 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 farmer, ryba.
Dobra.
I teraz apteka, teraz od razu apteka.
Dobra, dobra, używam, używam.
Tylko musisz dołożyć do ogniska. Ile masz sekund?
Czekaj, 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 5 sekund. Dam radę. 4, 3, 2, 1, idealnie.
No to zaraz, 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 zaraz. Do układ i używaj, no.
Tak, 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 tak.
Zdąży?
I tak cały czas.
Dobra.
Zdążę, zdążę.
7, 6, 5.
Let's go.
Dojeżdżają mnie.
Nie, oni nie wiedzą, gdzie jesteś. Oni tu nie wejdą, nie mają tyle ryb.
Czekaj, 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 będę musiał rybę zjeść.
Ryba, ryba, ryba. Dołóż do ogniska, apteczki. O, apteczki używaj teraz.
Jem, jem, jem.
Dołóż i apteczka. Tylko dołóż jeszcze 30. I apteczka. Farmer, zdążysz? Ile masz?
Nie dam rady. Muszę już warzywami.
To i spam, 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 no tylko dałbyś apteką, nie? Bo to daliby po 10, tylko źle to robisz.
Teraz dam radę chyba.
Ile masz?
50, a 4 sekundy.
Nie dasz rady.
Dam radę, dam radę, dam radę.
Pięknie, let's go.
Dobra, co jest?
Ryba i apteczka.
Ty, no nie bierze mi ryby, nie je.
Jeszcze jedna ryba i apteczka od razu. Od razu apteczka, no.
Teraz, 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 no.
Dobra.
Biorę, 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 dobra, mam to chyba.
Masz to, masz to. I tak samo zrób. Odpalasz ognisko, dokładasz, dałeś radę.
Nie dam rady. Nie, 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 brakowało pół sekundy. Dobra, kapusty już powolutku już się kończą. Ej, ale strefa za chwilę, jeszcze 30 sekund, co? No jakim cudem tak wolno idzie?
Dasz radę, dasz radę.
Spamię, spamię, cały czas, panowie.
Szybciej!
Ja nie spuszczam palca z tego.
15 sekund.
Mam pełno ryb jeszcze.
Ryba, jedna ryba to 5 sekund, jedna ryba to 5 sekund.
Na luzie.
Oni mają więcej ciebie ryby, wygrałeś to.
Mam to chyba.
Chyba że też mają ryby.
Oby nie.
Już burza powala, burza powala.
Jeden powalony.
Dobra, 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 mam to!
Wygrałeś to!
Jest! Jest!
Łatwo!
Mamy to, panowie!
Nie wierzę, nie wierzę.
<laughs> Farmer Challenge! To jest to właśnie, pięknie! No i to od razu wiadomo, że profesjonaliści wbili na kanał. Panowie, piękna sprawa, bardzo wam dziękuję.
Pierwsza próba, pierwsza próba, warto zaznaczyć.
Pierwsza próba.
Z nami pierwsza próba. Całym teamem bot musiało się udać.
<laughs> Oczywiście, że tak.
Kozacko.
Moi drodzy, pamiętajcie, że linki do wszystkich, którzy wystąpili dzisiaj w odcinku, macie w opisie. Panowie, serdecznie wam dziękuję. No i co? Pozostało nam się tylko pożegnać.
Łatwiutko, siemaneczko.
Łatwiutko.
Elo,
Zostawcie łapkę w
Cześć.
elo.
górę, łapa w górę.
<laughs> Pa, pa!
Elo, elo.